A!
Marek jest.
A! Jedź, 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 jedź.
Na pewno?
Tu się rzeczywiście nie da wpłynąć. Nie było szans.
No to, da, to dał, dałbym, dałbym numer rzecznikowi i by zadzwonił.
Słyszałem wielu ludzi, którzy zachwycali się rzeką Wisłok. Widziałem wiele zdjęć, które zapierały dech. Natomiast muszę powiedzieć, że z kajaka, z nurtu rzeka Wisłok jest tak piękna i tak niepowtarzalna i tak bardzo zachwyca, że każdy, kto tutaj mieszka w okolicach tej rzeki, powinien skorzystać z tego, popłynąć i zobaczyć coś, z czego sobie nie zdaje sprawy. Od serca ta rzeka jest wyjątkowa.